Hej, dzień dobry, cześć. Witam na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Mini Rozmówki po polsku. Dzisiaj będziemy konstruować odpowiedzi na pytania: co to jest, czy to jest, a więc będziemy odpowiadać tak, to jest lub nie, to nie jest oraz będziemy odpowiadać na pytania jaki jest. A więc wypowiedzi, słownictwo, wymowa, gramatyka. Like. Zaczynamy. Start. W języku polskim rzeczowniki w liczbie pojedynczej mogą wystąpić w rodzaju męskim lub żeńskim lub nijakim. Rodzaj męski. Ten. Ten stolik. Ten zegar. Ten komputer. Ten dziennik. Rodzaj żeński ta. Ta ściana. Ta podłoga. Ta mapa. Ta szafka. Rodzaj nijaki to. To okno. To krzesło. To biurko. To godło. Co to jest? To jest zeszyt. Jaki jest ten zeszyt? Ten zeszyt jest niebieski. A teraz posłuchaj i powtórz. Co to jest? To jest zeszyt. Jaki jest ten zeszyt? Ten zeszyt jest niebieski. Czy to jest gumka? Tak, to jest gumka. Jaka jest ta gumka? Ta gumka jest biała. A teraz posłuchaj i powtórz. Czy to jest gumka? Tak, to jest gumka. Jaka jest ta gumka? Ta gumka jest biała. Czy to jest mapa? Nie, to nie jest mapa. To jest tablica. Jaka jest ta tablica? Ta tablica jest zielona. A teraz posłuchaj i powtórz. Czy to jest mapa? Nie, to nie jest mapa. To jest tablica. Jaka jest ta tablica? Ta tablica jest zielona.
Co to jest? To jest krzesło. Jakie jest to krzesło? To krzesło jest brązowe. A teraz powtórz. Co to jest? To jest krzesło. Jakie jest to krzesło? To krzesło jest brązowe. Jeżeli przy rzeczowniku stoi przymiotnik, a więc określenie, które odpowiada na pytanie jaki, jaka lub jakie, to zauważcie, jaki, ten ma końcówkę y lub i. Jaka, ta ma zakończenie a. Natomiast jakie, to ma zakończenie e. Oto przykłady. Jaki ten stolik? Zielony stolik. Przy określeniu zielony jest końcówka y. Podobnie niebieski worek, z tym, że tutaj przy przymiotniku określającym worek mamy zakończenie i. Niebieski. Jaka? Ta ściana. Żółta. Zakończenie a. Żółta ściana. Czerwona książka. Zakończenie a. Jakie to okno? Białe. Zakończenie e. Białe okno. Czarne biurko. Zakończenie e. Czarne. Popatrzcie i postarajcie się zapamiętać. Co to jest? To jest długopis. Jaki jest ten długopis? Ten długopis jest niebieski. A teraz powtórz. Co to jest? To jest długopis. Jaki jest ten długopis? Ten długopis jest niebieski. Czy to jest temperówka? Tak, to jest temperówka. Jaka jest ta temperówka? Ta temperówka jest pomarańczowa. A teraz posłuchaj i powtórz. Czy to jest temperówka? Tak, to jest temperówka. Jaka jest ta temperówka? Ta temperówka jest pomarańczowa.
Czy to jest temperówka? Nie, to nie jest temperówka. To jest ołówek. Jaki jest ten ołówek? Ten ołówek jest czarny. A teraz posłuchaj i powtórz. Czy to jest temperówka? Nie, to nie jest temperówka. To jest ołówek. Jaki jest ten ołówek? Ten ołówek jest czarny. Co to jest? To jest biurko. Jakie jest to biurko? To biurko jest brązowe. A teraz posłuchaj i powtórz. Co to jest? To jest biurko. Jakie jest to biurko? To biurko jest brązowe. Czy to jest plecak? Tak, to jest plecak. Jaki jest ten plecak? Ten plecak jest fioletowy. A teraz posłuchaj i powtórz. Czy to jest plecak? Tak, to jest plecak. Jaki jest ten plecak? Ten plecak jest fioletowy. Czy to jest korektor? Tak, to jest korektor. Jaki jest ten korektor? Ten korektor jest biały. A teraz posłuchaj i powtórz. Czy to jest korektor? Tak, to jest korektor. Jaki jest ten korektor? Ten korektor jest biały. Czy to jest korektor? Nie, to nie jest korektor. To jest kredka. Jaka jest ta kredka? Ta kredka jest zielona. A teraz posłuchaj i powtórz. Czy to jest korektor? Nie, to nie jest korektor. To jest kredka. Jaka jest ta kredka? Ta kredka jest zielona.
Czy to jest kredka? Nie, to nie jest kredka. To jest linijka. Jaka jest ta linijka? Ta linijka jest czerwona. A teraz posłuchaj i powtórz. Czy to jest kredka? Nie, to nie jest kredka. To jest linijka. Jaka jest ta linijka? Ta linijka jest czerwona. Uf, ciężki był ten dzisiejszy trening. Mam nadzieję, że daliście radę. Jeżeli tak, to kciuki w górę. Miłego treningu. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Dziękuję. Pa, pa.